No to może jeszcze zostawi nam ktoś do biura.
Ja zacznę.
<laughs> Ktoś musi wprowadzić, tak?
Witam Państwa na konferencji prasowej zorganizowanej z inicjatywy pana Sławomira Kossakowskiego, przedstawiciela firmy PH Grant z Nowego Sącza. Firma, która była jednym z podwykonawców budowy Tarnobrzeskiego Parku Przemysłowo-Technologicznego. Pan Sławomir Kossakowski już gościł kilka razy u nas tu w studio. Podczas swojej ostatniej wizyty zapowiedział, że będzie nas na bieżąco informował o kolejnych postępach i faktach w jego sprawie. No i przyjechał dzisiaj, aby nam o nich opowiedzieć. Także oddaję głos naszemu gościowi.
Dzień dobry Państwu. Większość z Was zapewne pamięta moją zeszłoroczną batalię z poprzednimi władzami miasta w zakresie nieprawidłowości przy budowie parku technologicznego. Informacje, które dzisiaj przekażę, zostały uzyskane w trakcie zbierania przeze mnie informacji dotyczących tych nieprawidłowości, ale nie są związane bezpośrednio ze śledztwem prowadzonym przez prokuraturę w Nowym Sączu. W moim przekonaniu są to informacje bardzo ważne dla lokalnej społeczności, mediów czy władz, a są mało istotne z punktu widzenia śledztwa dotyczącego parku, gdyż go nie dotyczą. Sprawa dotyczy przyłączy wodociągowych i kanalizacyjnych do posesji byłego prezydenta pana Norberta Mastalerza. W trakcie zbierania informacji i poszukiwania zaginionej kostki brukowej, która zniknęła z placu Mosiru, przyglądaliśmy się budowie drogi pana Norberta Mastalerza. Kostka tam ta się nie znajduje, aczkolwiek przyglądając się dokumentacji, znaleźliśmy dokumentację dotyczącą pozwolenia na budowę, które zawierało warunki przyłączy kanalizacji sanitarnej wodociągowej do posesji, którą pan Mastalerz kupił. W 2009 roku wydano pozwolenie na budowę zawierające punkt włączenia do sieci kanalizacyjnej w drodze publicznej ulicy Kwiatowej. Gdy poprzedni właściciel tej posesji zrobił przyłącz wodociągowy i następnie właścicielem posesji został ówczesny prezydent pan Norbert Mastalerz. Wtedy, nie wiedząc dlaczego, nagle wodociągi tarnobrzeskie uznały ten odcinek 75 metrów przyłącza kanalizacji sanitarnej za element wodociągów, a nie przyłącza i wykonały ten przyłącz bezpłatnie dla nowego inwestora, czyli ówczesnego prezydenta. Znaczy, należy zaznaczyć, że spółka Wodociągi należy w 100% do Urzędu Miasta i prezydent jest przełożonym prezesa wodociągów, czyli nadzoruje całą tą spółkę. Jest to bardzo radosna twórczość prezydenta razem z prezesem, uznając sobie jednostronnie, że uzgodnione warunki przyłącza i podpisana umowa nie mają znaczenia i wykonali sobie przyłącz kanalizacji sanitarnej jako element sieci wodno-kanalizacyjnej należącej do Tarnobrzeskich Wodociągów. Koszt tego przyłącza to jest w granicach około 26 tysięcy złotych i pokryty został z zasobów spółki Tarnobrzeskie Wodociągi. Ale to nie jest wszystko. Jak się przyglądałem dalej tej dokumentacji, nie było w ogóle zgody na wykonanie przyłącza kanalizacji deszczowej. A takowa instalacja jest wykonana. Wykonały ją również Tarnobrzeskie Wodociągi, nie licząc się z wydanym pozwoleniem na budowę i konsekwencjami. Kanalizacja ta w ogóle nie została wykazana w dokumentacji i nie zostały za nią pobrane żadne pieniądze za wykonanie. Reasumując, wygląda na to, że ówczesny prezydent miasta miał wykonane przez podległą spółkę przyłącze kanalizacji sanitarnej i deszczowej z naruszeniem prawa, czyli ustawy o zbiorowym zaopatrzeniu w wodę i odprowadzaniu ścieków, no oraz prawem ogólnie dostępnym. No to jest niemożliwe, żeby urzędujący prezydent robił sobie sam prezenty i to w wartości kilkudziesięciu tysięcy złotych. No i to mniej więcej tyle, co chciałem Państwu przekazać.
Jakie ma pan dowody na to?
Znaczy dowody są ogólnodostępne, wystarczy sobie sięgnąć po pozwolenie na budowę i mapki i sprawa jest jasna dla każdego.
Pan mówił my, czyli rozumiem, że to podczas tych działań z prokuraturą wynikło, czy jak?
Znaczy sytuacja jest taka, że ja zbieram dowody, materiały, dokumenty świadków, które są przekazywane następnie prokuraturze. To nie jest tak, że prokuratura uzyskuje jakieś materiały, przekazuje mi, tylko działa to raczej w drugą stronę.
Koszt obu tych przyłączy był 26 tysięcy.
Nie. Koszt przyłącza kanalizacji sanitarnej to było około 26 tysięcy złotych, a wykonanie kanalizacji deszczowej zostało ukryte. Nie ma w żadnym wykazie, nie ma potwierdzenia wykonania tej kanalizacji i nie ma jej też pozwoleniu na budowę, więc jest to samowola budowlana.
Czy w związku z tym, co pan dzisiaj mówi, jakieś postępowanie jest prowadzone przez prokuraturę?
Znaczy postępowanie jest prowadzone w sprawie nieprawidłowości przy parku technologicznym. Prokuratura została o tym poinformowana, ale co z tym zrobi, to ja nie wiem. Nie jestem prokuratorem i nie potrafię na to odpowiedzieć. Ja uważam, że teraz nowe władze samorządowe mogą wystąpić z żądaniem, żeby jednak zapłacono za wykonane prace, tak? Gdyż należałoby za nie policzyć. No jeszcze jest nadzór budowlany. Jeżeli ówczesny prezydent, będący jednak funkcjonariuszem publicznym, dopuszcza się samowoli budowlanej na własnym terenie, bo to jest w drodze prywatnej pana Mastalerza, no to nadzór budowlany też powinien otworzyć oczy i się tym zainteresować.
<clears throat> Bo ja z tego co wiem, to ta działka jest tak troszkę w głębi, natomiast po drodze jest kilka zabudowań. A jak wyglądała sytuacja w przypadku tych pozostałych? Oni też nie płacili za przyłącza? Jak to wygląda?
Znaczy
Tam jest chyba kilka domów jeszcze po drodze. Później chyba, które powstały.
sytuacja jest taka, że w momencie, kiedy wykonywano te przyłącza, to jedynym domem, który był przyłączany, był dom pana Norberta Mastalerza. Następnie budowano dwie posesje, które będą przyłączone lub są w tej chwili przyłączone, ale będą to maksymalnie 2-3 posesje. Wykonanie 75 metrów kanalizacji deszczowej sanitarnej to jednak nie pokrywa w żaden sposób ewentualnych przyszłych dochodów.
Mało tego, dotarłem do kilku przypadków, że inne osoby miały robione w ten sam sposób przyłącza, czyli w drogach prywatnych do posesji prywatnych i wszystkie te osoby według mojej wiedzy zapłaciły za przyłącza i jest to zgodne z ustawą, gdyż ustawa stanowi, że przyłącza do posesji prywatnej wykonywane są na koszt osoby przyłączanej. I to jest koniec cytatu z ustawy.
Czy ja rozumiem, że... Czy ja dobrze rozumiem, bo nie wiem. Poprzez wykorzystanie zależności, tak? Bo rozumiem, że tutaj odpowiedzialną osobą ze strony wodociągów jest pan Sikoń, no bo ja sobie nie wyobrażam kogoś innego, tak? No jest pan prezes, który decyduje jakby o kondycji spółki, o tym, jak ona funkcjonuje, który de facto był zależny wówczas od swojego przełożonego, czyli pana prezydenta, tak? Czyli na zasadzie tej zależności zostało, no to ja dobrze rozumiem, bo nie wiem, jakby wymuszone wykonanie takiej czynności bezpłatnie, czy kto za to zapłacił? No bo de facto ktoś musiał zapłacić.
Znaczy ja nie badam zależności, kto komu co polecił. Wiem, że prezes wodociągów nadzoruje pracę wodociągów, tak? I odpowiada za wszystkie prace wodociągów. Wiem, że prezydent jest zwierzchnikiem prezesa wodociągów, gdyż miasto jest właścicielem 100% akcji, tak? Wiem, że wykonano przyłącz i wiem, że nikt za niego nie zapłacił. Pokryte zostało to ze środków spółki. Mało tego, przyłącz kanalizacji deszczowej nie został nigdzie wykazany w żadnej dokumentacji. I tyle. A kto kogo namawiał, to ja nie wiem.
To chodzi o odcinek skąd dokąd, nie wiem, on biegnie przez drogę, to jest odcinek do samego już wpięcia do domu, czy no bo kiedy powstawała kanalizacja na przykład na osiedlach rolniczych, no to było tak, prawda, że wodociągi prowadziły rurę, no na przykład między innymi przez podwórka, no i później do właścicieli gospodarstwa należało już tylko podłączenie, prawda, też na swój koszt oczywiście, od domu, prawda, do tej studzienki, która gdzieś tam była, jedni mieli ją na podwórku, inni mieli, prawda, nie wiem, gdzieś na ogrodzie na przykład, czy za domem.
Mhm. Kolektor jest w drodze ulicy Kwiatowej. Warunki wydane przyłącze pozwolenia na budowę przewidywały przyłączenie się posesji w drodze publicznej Kwiatowej, nie wykonywanie 75 metrów dodatkowego kolektora w drodze prywatnej prowadzącej.
Czyli te warunki określały, że pan prezydent powinien sam podciągnąć ten przyłącz do tej studzienki, do tego kolektora, o którym pan mówi, tak?
Dokładnie tak przewidują przepisy. A jeżeli później, co prawda, spółka może wykupić od inwestora takie przyłącze, ale tego się nie praktykuje. Poza tym trzeba najpierw zainwestować i zapłacić za ten przyłącz, żeby ktoś go mógł wykupić. A to było od razu wykonane na koszt podatników. Mam jeszcze jakieś pytania?
Czy na ten moment nie.
No to.
A czy coś jeszcze w tej starej sprawie, coś jakieś nowinki, czy tylko
Coś jeszcze tak.
Znaczy, jeśli chodzi o stałą sprawę, no to wszystkie materiały, które ja byłem w stanie zebrać, opisać, zostały opisane, przekazane prokuraturze, więc wszystko jest na ukończeniu. Teraz decyzja jest po stronie prokuratora. Co będzie dalej z tym?
wiadomo, kiedy mniej więcej jakaś decyzja będzie?
Nie wiem. Mnie się o takich rzeczach nie informuje. Ja tylko ewentualnie Pozyskuje część informacji, biorąc udział w postępowaniu, aczkolwiek suwerenną decyzją prokuratora jest, co zrobi z posiadanymi materiałami. Albo skieruje sprawę do sądu, albo umorzy postępowanie i też skieruje sprawę do sądu zarazem, gdyż ja będę wtedy starał się doprowadzić sprawę do końca. Sytuacja wygląda w ten sposób. W każdym razie materiały wszystkie zostały już moim zdaniem zebrane, wszystko jest opisane, już praktycznie nic nie zostało do zrobienia w sprawie, jeżeli chodzi o ten wątek parku technologicznego, bo takie dodatkowe babole jak właśnie te przyłącza czy inne rzeczy to będą w odrębnych postępowaniach.
W dalszym ciągu pieniążków pan nie odzyskał.
To już sprawa jest cywilna, ona będzie jeszcze trwała, podejrzewam, ze 2 lata. Tutaj prawo cywilne jest takie, że można się bardzo długo w sądach przepychać i dopóki gmina nie wyczerpie drogi pełnej prawnej, to prawdopodobnie nam nie zapłaci. Okej, to jak wszystko, to dziękuję bardzo.